Czerpiąc z tradycji, zachowując tylko to, co najlepsze, powołano do życia miejsce, gdzie sztuka wygrywa z komercją, gdzie publiczność przychodzi z zaciekawieniem, gdzie korzystając z możliwości przestrzennych miejsca, udaje się łączyć wiele dziedzin, tworząc oryginalne i ambitne programy. Modernizacja Mościckiego Centrum Kultury trwała niemal 3 lata. Jej celem było stworzenie nowoczesnego ośrodka dla sztuki, a także uratowanie zniszczonego budynku, który nie nadawał się do użytku publicznego i nie gwarantował bezpieczeństwa. Centrum rozpoczęło gruntowną modernizację siedziby, finansowaną ze środków Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego oraz budżetu województwa małopolskiego. Na początku był proces projektowania koncepcyjnego, poszukiwania optymalnych rozwiązań dla rewitalizacji naszego 40-latka. Kontakt z jednym z projektantów budynku, Stanisławem Karpielem i jego pracownią architektoniczną Karpla Consulting, dobrze wróżył projektowi. Spośród szeregu rozwiązań koncepcyjnych zostało wybrane do realizacji takie, które zachowało charakter bryły i części jej detali. Zmiany największe dotyczyły jednak wnętrza i poprawiały funkcjonalność przestrzeni. Koszt zadania wyniósł niemal 23 miliony złotych. Instytucja, będąc w kompleksowej przebudowie, nieprzerwanie prowadziła działalność. Uciążliwości prac budowlanych miały wpływ na komfort przebywania publiczności w centrum i warunki pracy jego zespołu. Mimo to w roku 2009 udawało się zrealizować dużą ilość dobrych przedsięwzięć artystycznych i zgromadzić ogromną, liczącą ponad 114 tysięcy osób publiczność.
To tango, nie tango, to tango tadres. To tango bez blagi, kipiące po kres.
Przyjmuję Kijów, Kiszyniów i Lwów. A ja tam nie chcę, mnie tam po cholerę. Radzili pod inne leć adresy i nie licz, bracie, że się stanie cud.
Well, soon for New York. Come with me. That's where we belong. Sister, you and me can live that high life in New York. Come with me.
Dziś zmodernizowany budynek Centrum Sztuki Mościce pozwala na realizację oryginalnych, ambitnych pomysłów artystycznych łączących wiele dziedzin sztuki, także we współpracy międzynarodowej. Należą do nich Festiwal Muzyczne Tarasy, letnie koncerty kameralne, jazzowa scena na antresoli, działalność festiwalowa, koncertowa, edukacyjna. Sztuka 2.0, prezentująca nowe media, w tym animację, wideoart, projektowanie graficzne. Scena muzyki klasycznej, jako jedyna w regionie tarnowskim, daje możliwość realizacji dużych wykonań orkiestrowych i operowych. Z cyklu Osobowości. Interdyscyplinarne prezentacje najwybitniejszych polskich twórców. Za Horyzont Domu. Pokaz kultur świata, wystawy, spotkania z podróżnikami. Wieczory teatralne. Premiery, klasyka, sztuki współczesne, teatralne działania edukacyjne. Kino Milenium. Repertuar premierowy, filmy niszowe, organizuje festiwale, przeglądy, a także spotkania z twórcami kina w cyklu Goście Łukasza Maciejewskiego. Międzynarodowy Festiwal Teatrów Tańca Scena Otwarta, poświęcony tańcowi współczesnemu i baletowi neoklasycznemu. Gośćmi festiwalu są artyści kilkunastu zawodowych teatrów tańca z Polski i zagranicy. Centrum rozwija sieć instytucji współpracujących. Jest partnerem programów europejskich i współorganizatorem m.in. festiwali Art Fest, Talia, Jazz Contest i Nuevo Mundo. Instytucja jest także współproducentem sztuk teatralnych, oraz wydawcą książek i katalogów.
To ogromna satysfakcja i radość dla mnie móc Państwa zaprosić do Centrum Sztuki Mościce, nowego miejsca na mapie kultury w Polsce. Myślę, że to miejsce będzie miało właśnie taki charakter, że będzie promieniować nie tylko na Małopolskę, ale również będzie znanym miejscem kultury w Polsce w ogóle. Chcemy być rozpoznawalni nie tylko przez to nowe, wyremontowane, piękne centrum, ale też przez program merytoryczny, jaki będziemy Państwu proponować, a będą to głównie wydarzenia interdyscyplinarne łączące wiele dziedzin sztuki, dlatego że mamy taką nowoczesną przestrzeń, która pozwala nam pokazywać i sztuki plastyczne, teatr, muzykę, duże wykonania orkiestr symfonicznych, teatrów baletowych. Cieszę się ogromnie, że 3 lata pracy dobiegły końca i dziś możecie być Państwo gościem naszego centrum.